Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci, czyta Michał Kurka, 4 czerwca, list o poście do świętej Klary. Lekcja W sprawie, którą już poleciłaś mi sobie wyjaśnić, którą są święta, z pewnością, jak mnie mam cenione przez Ciebie aż dotąd, a co do których najchwalebniejszy ojciec nasz święty Franciszek specjalnie nas upomniał, Abyśmy je uświetniały urozmaiceniem potraw, uznałam, że powinnam odpowiedzieć Twojej miłości. Niech się dowie zatem Twoja roztropność, że z wyjątkiem ułomnych i chorych, które z jego polecenia i rozkazu mamy, o ile możności wyróżniać pod względem pożywienia, żadna z nas zdrowych i mocnych nie powinna jadać innych potraw, tylko postne, zarówno w dni zwykłe. Jak w świąteczne, co dzień mamy pościć z wyjątkiem Niedziel i Bożego Narodzenia, w których wolno nam posilać się dwa razy. Święty Franciszek, list o poście do Świętej Klary. Medytacją. Obietnica opieki dana przez Świętego Franciszka Świętej Klarze nie była obietnicą pustą, ale była w pełni zrealizowana. Jak wiemy z biografii, Święty Franciszek odwiedzał San Damiano, aby umacniać Świętą Klarę i jej siostry. Przy monasterze mniszek w San Damiano powstała mała wspólnota braci. Jeden z braci był kapelanem sióstr, sprawując codziennie dla nich eucharystię, a pozostali byli kwestarzami zbierającymi dary dla zamkniętych w klauzurze mniszek. Biedaczyna jednak pozostawał dla świętej Klary i jej sióstr największym autorytetem w rozwiązywaniu różnych trudnych czy spornych kwestii. Jedną z nich była kwestia postu. Historia listu świętego Franciszka do świętej Klary w tej sprawie była następująca. Święta Klara, powodowana wielką gorliwością, wpadła w pewną skrajność w dziedzinie umartwienia. Jest to coś bardzo charakterystycznego dla tych, którzy po nawróceniu rozpoczynają swoją drogę duchową. Ich gorliwość jest tak wielka, że potrafią się nie liczyć z prawami swojej natury. Święta Klara popełniła ten sam błąd, co święty Franciszek, który pod koniec swego życia przepraszał swego brata, ciało, za to, że tak źle się z nim obchodził. Biedaczyna, posiadając już w dziedzinie umartwienia pewne doświadczenie, Chciałby święta Klara nie popełniła tego błędu, co on. Nie chciał, aby jego roślinka, tak jak on, odeszła przedwcześnie z tego świata wskutek chorób i wycieńczenia. Napisał więc list dotyczący postu, mitygując umartwienie postne świętej Klary i wprowadzając pewien porządek we wspólnotową praktykę postną. List ten nie zachował się do naszych czasów w formie bezpośredniej, ale pośredniej. Otóż około 1238 roku święta Agnieszka z Pragi napisała list do świętej Klary, w którym prosiła o wyjaśnienie praktyk postnych, zarówno indywidualnych, jak i wspólnotowych. W odpowiedzi święta Klara powołała się na list, jaki otrzymała od biedaczyny, a który dotyczył postu. Normy postne ustanowione w liście dotyczą świąt, chorych i tych, którzy mają siły i zdrowie do postu. Jakie z tych słów, napisanych przez świętego Franciszka, możemy wyciągnąć wnioski dotyczące naszego postu dzisiaj? Dla biedaczyny ważne było wykluczenie wszelkich wystawności i przesady w dogadzaniu sobie. Stół nasz ma być zawsze stołem ubogim i ubogich takim, którego nie powinniśmy się wstydzić wobec tych, którzy cierpią biedę. Ta kwestia powinna być przedmiotem naszego ciągłego czuwania i rozeznania. Bardzo szybko bowiem można wpaść w przesadę pod względem jakości i ilości pokarmów. Potrzeba też sobie zadać pytanie, czy nie marnujemy czegoś z żywności, którą mamy. Wyrzucanie czy dopuszczenie do zepsucia się potraw jest zawsze poważnym naruszeniem ślubu ubóstwa. W naszych wspólnotach, tak jak w czasach św. Franciszka i św. Klary, są chorzy, którzy muszą mieć odpowiednią dietę. Nasz święty Ojciec zwalnia ich z obowiązku postu co wydaje się być logiczne wobec cierpienia fizycznego, które muszą oni udźwignąć, jest zawsze czymś trudniejszym, a przez to bardziej zasługującym, przyjęcie cierpienia, aniżeli nawet nakładanie sobie postu. Tak więc, nasi chorzy mają szczególną możliwość wyproszenia przez swoje cierpienie wielu łask u Boga. Ci z braci, którzy mają siły i zdrowie, nigdy nie powinni się dyspensować z praktyki postnej. Pisze o tym święta Klara, cytując świętego Franciszka, że żadna z nas zdrowych i mocnych nie powinna jadać innych potraw, tylko postne, zarówno w dni zwykłe, jak w świąteczne. Post pomaga nam zachować pewną żywość ducha. Człowiek syty, przejedzony staje się leniwy, a przez to niezdolny do większego wysiłku. Musimy zawsze w spożywaniu pokarmów odróżnić to, co jest konieczne do życia i działalności. Od tego, co jest zbędne czy wręcz przeszkadzające. Oracjo. Prosimy Cię, Pani, o gorliwość i roztropność w naszych praktykach postnych. Niech nikt z nas nie odmówi Ci, Panie, ofiary, jeśli Ty jej zażądasz. Pomóż nam zachować taki umiar w postach, aby nasz duch i ciało mogły Ci z całą gorliwością służyć.